Opowiedz, co teraz będziesz robił?
No cóż, czas najwyższy odnieść ten punkt startu, czyli sprawdzić, na jakim jestem teraz poziomie, żeby wyznaczyć sobie odpowiednie cele i dojść do takiego poziomu, jaki oczekujemy, prawda, panie trenerze?
Kamera potwierdza.
Tak, kamera potwierdza. Także co, trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia po wszystkim, jak przeżyję.
Jesteśmy w For Sport Lab, zrobiliśmy właśnie Maćkowi Mycielskiemu badanie wydolnościowe. Badanie jest oparte o test progresywny do odmowy, czyli zaczynamy od niskiej intensywności pracy, ona sukcesywnie przyrasta, aż do momentu totalnego wyjechania się. Podczas całego trwania testu monitorujemy parametry krążeniowo-oddechowe, plus dodatkowo pobieramy krew w celu oznaczenia stężenia kwasu mlekowego. No i z otrzymanych informacji wyłania nam się obraz, mówiąc kolokwialnie, aktualnej kondycji, plus mamy wyznaczone parametry pracy treningowej, czyli progi metaboliczne, zakresy tętna, zakresy mocy, no i tego typu rzeczy.
Co ile takie badania należy powtarzać?
Eee, powiedzmy, że podręcznikowo trzy cztery miesiące, czyli mniej więcej skorelowane to powinno być z makrocyklem, natomiast w takim amatorskim podejściu dwa razy w roku jest optymalną ilością.
Super, bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Czesia mówił, poszedło.
Co się mówi, poszedło. E, słuchajcie, jestem, jestem już po teście. E, filmik, tak, Maciek był świadkiem.
Jestem świadkiem, był.
E, widzieliście przed momentem filmik e, z testu. E, powiem tak, ja nie potrafię ocenić, czy on poszedł dobrze, czy on poszedł źle. On poszedł na miarę moich możliwości obecnych i z tego się bardzo cieszę.
Ja chcę podkreślić, że to nie był test na miarę, na, na dobrze lub źle, to był test, który będzie podstawą do dalszej pracy. I tak należy
Dokładnie tak. O to, o to, o to właśnie chodzi i zresztą jeżeli, jeżeli ktokolwiek zaczyna, zaczyna um, jakieś przygotowania teraz właśnie na kończącym się sezonie, już na roztrenowaniu i taki test gdzieś sobie, gdzieś sobie zaplanował, to nie zwracajcie uwagi do końca na to, czy te parametry są e, jakieś wysokie czy niskie. One mają wam pokazać po prostu stan aktualny, aktualny stan waszego, waszego organizmu, waszej formy.
i celnie trenować dzięki temu.
I tak, i dzięki temu ustalić sobie te wszystkie, te wszystkie progi treningowe. E, powiem tak, e, mam, mam, mam takie przekonanie, oczywiście ja to sobie też porównam, bo nie byłbym pewnie sobą i chyba każdy by tak zrobił na moim miejscu. Porównam sobie to z moimi testami sprzed trzech i przed sześciu lat. E, pewnie trochę popłaczę w poduszkę, <laughs> że jest tak źle. E, no ale z drugiej strony, tak jak mówię, PESEL to jest raz, dwa to jest kwestia tego, że nie trenowałem aż tak sumiennie przez ostatnich trzy lata, przez ostatnie trzy lata.
No to gdzieś tam zawsze ten regres lekki jest.
Gdzieś tam na pewno, ale z drugiej strony pamięć mięśniowa jest. No.
Szybko wróci. Wyciś- wyciśniemy Macieju z ciebie co się da.
Szybko wróci, wyciśniemy. E, śledźcie dalej za pięć czterdzieści, śledźcie dalej na osi, e, przestrzeń kolarska. Panowie też tam szykują fajne niespodzianki. E, myślę, że niedługo, niedługo na tym ich profilu też się pojawią bardzo fajne materiały. Także to, trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie.
Kibicujcie temu gościowi, wspierajcie go, bo wyzwanie jest naprawdę srogie. Będzie potrzebował pomocy.
Eee, nie zdradzamy jeszcze. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Dobra, na razie trzymajcie się, hej, pozdrawiam.